Siema, z tej strony Naleśnik. Dzisiaj jest już siódmy odcinek z FNAFa Security Breach. Ogólnie w ostatnim odcinku zmiażdżyliśmy Chikę w niszczarce i ona tu powinna być. Zabraliśmy jej dziób. A więc jednak mam lekki problem co do tej Chiki. Teraz się mam jakoś wydostać stąd. Dobra. O! O! Latarkę mi w ostatnim odcinku zużyłem całą, a więc teraz chociaż mogę sobie naładować. Dobra. Tu jest. O kurde. No, ten robocik za dobrze nie skończył. Ja się tutaj lepiej z tym będę obchodził. O, dobra. Dobra. To... Co? Oż! Okej. Ona mnie nie widzi. Chyba. Okej. Jak ona brzmi! Zostaw mnie, ty! Ja pierdzielę. O, dobra. Dobra, nie wiem. Przechodzę dalej. O, wchodzę. Dobra. Idę dalej. O, save. Używam tego save'a. Jest. Dobra. To tu coś trzeba... Ja pierdzielę. Co tam jest? Woda. Śmieci. Jakiś kabel. A kabel on będzie chyba... Ja pierdzielę. Czy ja 3 razy nie trafiłem?
Ona idzie. O, tu jest. Ja tu z latarką latam. Oż. Giń. Nie, znaczy nie zginiesz, ale zostaniesz oślepiona. Tędy? Tu, tu, tu. Dobra, dobra. Jest git. Już dwa generatory. Może ja sobie zapiszę jeszcze grę zanim to. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Naładuję jeszcze sobie latarkę, jeżeli ma być jeszcze długo. Tak? I tutaj, tutaj, tutaj jest. A dobra. Akurat tu jest. Dobra, już to zrobię następnego spawn pointa. A... No nie. Nie wiem, biegnę gdzieś. Ale nie wiem, drugi. Drugi. Ja pierdzielę, przecież ona brzmi jak jakiś złom. W sumie w końcu już jest złomem. Nie wiem, o. A masz. Masz, gnojku. Gnojku. Zgubiła mnie. Chyba. Dobra, uciekam stąd. To ten królik. Ja pierdzielę, no co jest? Uff. Ile tych kartek? Co? Co to jest za rodzina jakaś staw tych robotów? Staw botów. Ja mam nadzieję, że ten królik mi tutaj nie wbije teraz. Wani. Dobra, chyba już wychodzę z tego miejsca. O, dobra. Aha, to jest to miejsce? Chyba tak, dobra. Dobra. Wychodzę. Tak, ja jestem w tym... Dobra.
I co, i ta Chica będzie mi teraz? Tak, ona teraz będzie ciągle. Mnie to... Ej, ja nawet nie wiem, gdzie ja biegnę, ale okej. Gdzie ja jestem? Tam jest do Frediego, to naładuję chociaż sobie Fryderyka. Nie wiem. Aha, dobra, jestem tu chyba. Basement 1. Tak, jestem tu. Dobra, idę po Fryderyka i z Fryderykiem. Mhm. Aha, dobra. A, dobra, bo Fryderyk jest na maksa naładowany. Dobra. Dobra, i teraz tutaj idę i C mission. A. Bo ja mam teraz włożyć ten dziób w Frediego. Nie. Freddy, ja cię naprawdę przepraszam, że będę musiał w ciebie włożyć ten dziób. Będziesz niestety, Freddy, brzmiał jak Chica. Ja mam nadzieję, że chociaż on nie będzie miał na ryju tego. Nie wiem, którędy mam inaczej iść. Znaczy, w sumie wiem, ale ja tu nic nie... Ja w ogóle nie kumam, gdzie co się idzie. Tu pewnie no Roxy jest.
I bet I'm
Siema, nara. Jeszcze mnie nie widzisz. A nie no. Ty jesteś jakaś Roxy zmutowana. I już mnie nie widzi. Nara. W sumie zaraz będzie chyba ta taka noc. Ale akurat w sumie, gdy będę tutaj, to...
Welcome to Parts and Service.
Voice box.
Preparing for upgrade procedure. You may now enter the protective cylinder.
Dobra. Siema.
To access the voice box, we must open Freddy's chest cavity.
Fryderyk. Fryderyk.
To unlock the chest cavity, remove Freddy's bow tie.
Dobra.
Good job.
Dobra.
Now remove the chest plate.
Biorę mu tą teraz chestplate. Czyli to, no.
Well done. Disconnect the throat wires to continue. It is important that you match the pattern correctly.
I znów te kabeleczki. Tu, tu i tu. Oż. Dobra.
Good job.
Teraz to.
Now connect the throat wires to the replacement voice box.
I wkład... Jest! Nie będzie miał dzioba. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu.
Well done. Return the chest plate and firmly looking spiffy.
Dobra. Chestplate.
Commence testing phase.
Dobra. A nie, dobra, jeszcze muszę to. Oż. Freddy, ja cię naprawdę przepraszam. Jak ty brzmisz? Mhm. No to super, nie? Nie, ja spawn pointa nie zrobiłem. Dobra. Ewidentnie trzeba tutaj zrobić cięcie. Dobra, podczas gdy chciałem znaleźć jakąś jeszcze inną drogę, żeby dojść do tego Parts and Service, znalazłem takie miejsce i był tam następny złoty prezent. Dobra, podejście drugie, tylko że z zapisem.
Welcome to Parts and preparing for upgrade procedure.
Czas to zrobić.
You may now enter the protect. To access the voice box, we must open Freddy's chest cavity. To unlock the chest cavity, remove Freddy's bow tie.
Dobra, jego
Good job. Now remove the chest plate. Well done.
chestplate.
Disconnect the throat wires to continue. It is important that you match the pattern correctly.
Dobra, wymieniam.
Good job. Now connect the throat wires to the replacement voice box.
I teraz następny etap.
Dobra, zrobione.
Well done. Looking spiffy.
Wkładam.
Commence testing phase.
I teraz trzeba tylko to zrobić. Dobra, skończyłem.
Testing phase complete.
Finish upgrade.
Activating safety protocols.
Dobra. Finish. Dobra, i teraz mogę szczekać.
It was Chica's. Please be honest. How did you get it?
O nie, biedny Freddy, bo przecież, bo to są jego przyjaciele, to
When I was in the kitchen earlier, she fell into some sort of garbage smasher. Well, she's still functional.
jego przyjaciółkę mu zmiażdżyłem. Oj, jak mi smutno, nieważne, że chciała mnie zjeść. Oj, jak mi smutno, Freddy.
Picks that will stun animatronics.
Dobra. Dobra. Dobra, i co by teraz? Roxy in find. Mam zatrzymać Roxy.
Raceway.
Mam zatrzymać Roxy. No.
Perhaps you
Nie wiem. A.
can deal with Roxy while you are
Już się robi Freddy. U kogo by tutaj wyjść? Może tu? Dobra, już. I tak mam blisko te Roxy Raceway. Pa, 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 pa. Dobra, zrobię tutaj już cięcie. A więc oto jesteśmy w Roxy Race, obok Roxy Raceway. Dobra. Idziemy, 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 idziemy. I jak tu się szło... Znaczy w sumie nie wiem, czy tu się idzie. Nie wiem w sumie. To co? Po co? Zakaz Chiki. Chodź, Freddy.
No Fryderyk, no.
I could open this gate if I had Monty's claws.
No masz tu do mnie przyjść, Fryderyk. Dobrze. Dobra, i co, ja mogę, muszę tu teraz... Oho, dobra. No ja tego nawet nie zbieram już.
Hey, I'm Roxanne Wolf. If you're looking for high-speed motor mayhem, Roxy Raceway is the place to be.
Roxy. Roxy Raceway.
Sign up today and be a winner. Nobody looks.
Dobra.
Give up. You can't win.
Dobra. I teraz idziemy sobie tutaj pochodzić.
I heard that.
Pa, pa, pa. I gdzie ja mogę sobie tutaj... O, tu jest kokard.
I am so sorry, Gregory.
Jest miejsce jeszcze.
It appears you are not tall enough to ride the carts alone.
Aha, potrzebuję i ten.
You will need a working driver assist bot in order to use this cart.
Dobra. Idę szukać.
Oh man, the robot's missing its head.
No to jest jakiś kokard, ale no nie mogę. O. Ja chyba wiem, jak skończy Roxy. I prawdopodobnie się to stanie.
You can't hide forever.
Chyba chociaż nie będę spoilerował, bo pewnie i tak będę wiedział, co się potem stanie z Roxy. Dobra, otwieram. Dance Pass? Nie wiem. Ja pierdzielę, wystraszyłem się tego gównianego bota. 5 AM. Jak biegnie. Ej, a i tak mnie nie znajdzie. <laughs> Mhm. No super jest zabezpieczona. Nie wiem, idę. O, prezent. W ogóle chyba...
You're better than me?
Chyba wiem, co znaczą na przykład złote prezenty znaczą, że złote są maskotki. Jak są chyba tak, takie prezenty. Jak takie prezenty są, to chyba to są upgrade'y. A jak takie jakby klasyczne, takie pomarańczowo-żółte, to to są chyba takie te. Po prostu takie na przykład jak piniata czy coś. No, Freddy upgrade? O, 6 baterii mam teraz. Freddy, to ty teraz się nigdy nie rozładujesz. Dobra. <clears throat> Idę tędy. Freddy, potem cię naładuję. Na razie sobie i będę szedł, szedł, szedł. Tu może coś. O! O! Dobra, to chyba mam już item.
You have found a driver assist hand. I do not believe it will work in that condition, though. However, there is a staff repair station in the West Arcade. You will need a dance pass to access the West Arcade.
Czyli...
The raceway was closed very
Dobra, to akurat przed chwilą dostałem tego Dance Passa.
things behind during emergency situations.
Ale fajnie by było zapisać naprawdę grę, bo może by się coś stać bardzo niefajnego podczas tego, gdy ja będę sobie tutaj chodził, tak bez zapisu i mnie na przykład Roxy weźmie. Roxy. No i co? Co? A masz. Hehehehe. Dobra. Ładuję latarkę i zapisuję grę. Zapisywanie gry. Cyk, zapisano. Idziemy. Idziemy. Idę. Dobra, i teraz średnio wiem, co ja mam. Czyli, że dobra. Czyli muszę iść do tego miejsca, gdzie jest potrzebny Dance Pass. I tak, to tam. Let's to rock.
Dobra. Zapisuję grę i zaraz będę tam. A może w następnym odcinku? Ten odcinek już ma z 24 minuty. No w sumie to akurat będzie, że ta misja będzie na następny odcinek, który prawdopodobnie się pojawi jutro.
I must stay here. I wish I could join you, but after tonight's stage incident, I am not allowed to perform.
Dobra, to idę do tego Let's Rock
When I step onto the West Arcade dance floor, I cannot stop myself.
i potem będę
It is a programming bug.
i w następnym odcinku już to na stówę zrobimy.
Head to the security office. Find the staff bot repair machine there. If you see the DJ, say hello. He is such a nice fellow.
Dobra. To pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka. Ja znajdę jakiś jeszcze tutaj zapis. A, ślepy jestem. Dobra, to zapisuję grę. No i pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka, może jakieś porady w komentarzu. No i